Państwa, uwielbiam ten moment, gdy po hucznych zapowiedziach i licznych dyskusjach nadchodzi ta magiczna chwila, gdy rozlegnie się. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy prawdziwą gratkę dla fanów włoskiej piłki i Serie A. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Rzut rożny. Wrzuca piłkę przed bramkę. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. I przejmuje teraz piłkę. Jacku, jestem pod wrażeniem całego zespołu, ale myślę, że wszyscy będą skupiać się na jednym nazwisku. Duszan Vlahović. To zupełnie inna liga.
Mając w drużynie takiego zawodnika, można się nie martwić o górne piłki. Mówi się, że walka w powietrzu to nieco już zapomniane rzemiosło u współczesnych piłkarzy, ale on nie ma z tym żadnego problemu.
Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Rozpoczną od rzutu rożnego. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko, piłka minęła cel o centymetry.
Locatelli. McKennie. Duszan Vlahović. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Avviso per la vigilia. Vi ricordiamo che è presente un'area giochi all'interno dello stadio dove i vostri piccoli potranno giocare durante la partita.
Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Dobrze obroniony strzał. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Znakomicie wybronione. Brawo. Pole karne, głęboko teraz. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Teraz będzie niebezpiecznie! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Ależ było groźnie! Ta interwencja była kluczowa. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Zagranie do Chiesy. Rzut rożny dla Juve. Czy drużyna wykorzysta go, by wyjść na prowadzenie? Kostić. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Adrien Rabiot. Zagranie do Chiesy.
Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Broni ten strzał, ale co dalej? Bramka? A jednak nie. Chorągiewka w górze, a to znaczy, że bramka nie będzie uznana.
Ale szkoda, Tomku, zwłaszcza że ten spalony z gatunku mikroskopijny.
No i wyjechał teraz za linię. Nie udał się ten dribbling.
Juventus kontroluje piłkę przez ostatni kwadrans. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na to.
Musi to wykorzystać! Bramkarz wybija, ale gra się toczy. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. McKennie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. McKennie. McKennie celem podania. McKennie! Nie ma gola! A mógłby spytać bramkarza, w który róg strzelać.
Wydawało się, że musi paść pierwsza bramka w tym spotkaniu, ależ to koncertowo spartolił.
Sansone. Nie daje się teraz zatrzymać. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Teraz Rabiot. Piłka do Kosticia. Fatalnie teraz, bardzo nieudany strzał. Ta piłka nawet przez chwilę nie zmierzała w światło bramki. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Kostić przy piłce. Strzał teraz. Rzut rożny dla Juventusu. To może być ostatnia szansa na zwycięstwo. Wrzutka w szesnastkę. Słabe to dośrodkowanie. Piłkę zatrzymał już pierwszy obrońca.
5 minut do końca. Wciąż mamy remis. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. I mamy strzał! Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
Numero 7,
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Daleko dogrywa w pole karne. Ciasno było przy tym rzucie rożnym, ale bramkarz dobrze teraz interweniował. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. Przed Milikiem całe skrzydło otwarte. Oj, proszę, udana interwencja.